Dzień dobry wszystkim z Chiang Rai. Właśnie jestem na weekendzie w wielkim mieście Chiang Rai, załatwianie trochę biznesów, a przy okazji pokażę Wam, jak wygląda zwykły dzień w Chiang Rai, czyli basen, burgery, pizza, e, tajskie masaże. Także chodźcie ze mną na wycieczkę. Właśnie jesteśmy w salonie masażu. Wybraliśmy jeden tutaj salon, który jest w mieście. E, salony wyglądają podobnie, ceny są podobne, aczkolwiek trzeba tutaj patrzeć, co kto lubi, ponieważ niektóre salony oferują masaże sto pięćdziesiąt dwa, e, czyli mniej więcej dwadzieścia pięć złotych, ale wyglądają troszkę obskurnie, e, więc czasami nie warto tam iść. E, tutaj mój masaż kosztował, e, dwieście ba, a za to, że jest, e, sala z klimatyzacją, płaci się sto, sto ba ekstra, czyli trzysta ba. E, troszkę wysoka ta cena, ponieważ w Bangkoku miałam sto pięćdziesiąt ba cenę, ale za przyjemności się płaci. Zaraz Wam powiem, jakie uczucia. Moi koledzy już wyszli. Opowiem Wam, jak był masaż, e, w moim salonie masażu, bo rozmawiałam z moimi kolegami i każdy ma trochę inne odczucia. Masaż trwał godzinę, był to masaż tajski. E, polega on na tym, że uciska się mięśnie na całym ciele. E, począwszy od nogi, e, ręce, e, plecy, brzuch, głowę. E, wszystko jest, e, ugniatane. E, i tak naprawdę jest to masaż trochę bolący, ponieważ pani ugniata bardzo mocno, e, naciska na twoje mięśnie. E, ja to mówię, że zmiażdża ci rękę, ponieważ ręce są zawijane na plecy, nogi na głowę i odwrotnie, więc jest to masaż bardzo bolący. Ale po godzinie człowiek jest zrelaksowany, e, pełny życia i jest naprawdę bardzo fajnie. E, byłam z dwoma kolegami.
Alex i Gil. Mieliśmy trzy panie. Moja pani miała czterdzieści lat, jest samotna, szuka męża, a moi koledzy mieli młodsze panie. Także było bardzo fajnie, sympatycznie. Niestety tamte panie nie rozmawiały po angielsku, więc moi koledzy nie rozmawiali. Ja rozmawiałam, troszkę wiem. No i śmieszne, bo jedna pani chciała mojemu koledze zaproponować bardzo tajski masaż, czyli mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Za dopłatę pani robi troszkę więcej, ale kolega się nie zgodził, więc tak to było. Summa summarum zapłaciliśmy dwieście baht za masaż, ponieważ chcieli policzyć trzysta od osoby, czyli dziewięćset, ale jedna pani koordynatorka zapytała siedem, siedem jakby hundred, także wyszło siedem stówek podzielone na trzy osoby, dwieście trzydzieści trzy baht. Także cena bardzo dobra. Teraz jesteśmy na burgerze, jemy burgery. Zobaczcie, jak wygląda burger za piętnaście złotych. Jedna z lepszych burgerowni w Chiang Rai, gdzie mamy burgery od piętnastu do trzydziestu złotych i sami zobaczcie, naprawdę są ogromne i są przepyszne. Okej, na zdrowie i smacznego. Teraz jesteśmy na najbardziej rozrywkowej ulicy w całym Chiang Rai. Jest to ulica przy głównym zegarze. Tam widzicie złoty zegar, przepiękny, o godzinie ósmej, dziewiątej gra muzyka. A tutaj dookoła są, można powiedzieć, światowe, europejskie knajpy, ponieważ tutaj mamy knajpę niemiecką, Oktoberfest, Weissbier, także europejskie klimaty. Tutaj Wam pokażę knajpę amerykańską z burgerami. Heaven Burger. Naprawdę bardzo pyszne burgery. Tutaj ludzie sobie siedzą. Dalej mamy włoską pizzę. Naprawdę bardzo przepyszną. Wszystko jest tak naprawdę trochę pod turystę, ale jedzenie jest bardzo pyszne. No ale trzeba zaznaczyć różnicę. Jeśli pójdziemy na tajski obiad, zapłacimy pięćdziesiąt sto ba, ewentualnie sto pięćdziesiąt za coś lepszego. Natomiast jeśli chcemy zjeść takie europejskie, amerykańskie jedzenie, za burgery zapłacimy dwadzieścia pięć złotych, za sznycel trzydzieści, za pizzę trzydzieści złotych, czterdzieści, więc ceny są adekwatnie droższe. No ale do wyboru, do koloru, co kto lubi. Nie zawsze jemy włoskie jedzenie, nie zawsze amerykańskie, więc dla mnie to jest czasami święto, bo ile można jeść tajskie jedzenie i tajskiego pad thaia. Okej, pad thaia to ja nie jadam.
A teraz jesteśmy na najbardziej rozrywkowej, dyskotekowej ulicy w Chiang Rai i zobaczcie sami, po prostu takie pustki, że masakra. Wszystko jest zamknięte, ponieważ jest COVID, e, są dwutygodniowe restrykcje, bary, restauracje, dyskoteki, wszystko jest zamknięte. Największa dyskoteka w mieście, niestety muszę przyjechać za dwa tygodnie. Dupa blada, bo chciałam potańczyć. I tutaj dookoła jedna dyskoteka, druga, trzecia. Wszystko niestety pozamykane. Właśnie jesteśmy w lokalnym barze w Chiang Rai i taka niespodzianka. Mimo że nie ma godziny policyjnej, pijemy piwo w kubkach. A o co chodzi? Ponieważ od jutra wchodzi zakaz na dwa tygodnie, zakaz sprzedaży alkoholu przez wszystkie restauracje, bary. Będą właśnie zamknięte wiele miejsc. No a dzisiaj celem bezpieczeństwa, bo a nuż przyjdzie policja po północy i sprawdzi, wszystkim ludziom dają właśnie piwo w, w takich pudełkach. Bo tutaj policja czasem się zjawia, sprawdza gości, sprawdza bary. Jeśli by zobaczyli, że piwo jest na zewnątrz, na stole, mogą zamknąć restaurację. Także przez kolejne dwa tygodnie zakaz sprzedaży alkoholu, również w seven eleven od godziny jedenastej do czwartej rano. Także nie ma takiej godziny policyjnej, ale są zakazy, zakaz dyskotek, bawienia się, gromadzenia. No i niestety mały lockdown. Także ostatnie chwile z alkoholem w ręku i sami widzicie, nie ma za bardzo rozrywkowo, mało ludzi, ale ludzie się bawią, siedzą, enjoyują. Także na zdrowie. Witamy w Chiang Rai, jesteśmy właśnie na głównym dworcu i tutaj Wam powiem dwa słowa odnośnie zmieniających się przepisów, ponieważ przez następne dwa tygodnie wchodzi COVID, znaczy COVID jest cały czas, ale będą czerwone e, zony, czyli czerwone strefy. osiemnaście prowincji jest e, właśnie w czerwonej strefie, to znaczy wszystko jest tam zakazane. Zamknięte szkoły, bary, restauracje, Baseny, masaże, zakaz sprzedaży alkoholu, szkoły są zamknięte przez następne dwa tygodnie, także jest naprawdę bardzo słabo. Ja mieszkam w zielonej strefie w Chiang Rai, więc jest trochę lepiej, no ale też tutaj bary, dyskoteki są pozamykane jak wszędzie. Nawet co śmieszne, od jutra wchodzi całkowity zakaz sprzedaży alkoholu w restauracjach, więc zero alkoholu. Zaraz idę na miasto, Wam pokażę, jak to wszystko wygląda, aczkolwiek coś widzę, że będzie słabo, bo jest mało ludzi, wszystko jest pozamykane i normalnie tam, gdzie się ludzie bawili, dzisiaj są pustki. Ale sami zobaczcie. Biała świątynia, niebieska świątynia, e, atrakcje Chiang Rai. Jest naprawdę super i zawsze jest co robić. Okej, idę na miasto, także chodźcie ze mną. No i co najważniejsze, na ulicach pojawiają się checkpointy z policjantami. Policjanci sprawdzają autobusy, samochody. Jeśli powraca się do domu z czerwonej strefy, czyli na przykład Bangkok, Phuket, Krabi, do miast zielonej strefy, no to czasami trzeba iść na kwarantannę na dwa tygodnie u siebie w domu. Więc słabo jechać gdzieś tam na wakacje, tak jak ja chciałam jechać na Krabi, na odpoczynek na dwa tygodnie, gdzieś tam wrócić za miesiąc, aby się okazało, że na przykład muszę dwa tygodnie siedzieć w domu na kwarantannie, więc niestety musiałam swoje plany przełożyć. Ale powiem Wam ciekawostkę, mimo wszystko bardzo dużo ludzi podróżuje i co dziwne, bardzo dużo ludzi przyjeżdża do Tajlandii, do Bangkoku. Właśnie w moim hotelu poznałam pięć osób, trzy dziewczyny z Francji, dwóch facetów z Niemiec, którzy właśnie przyjechali dwa miesiące, miesiąc temu do Bangkoku, odbyli swoją kwarantannę dwa tygodnie w hotelu, za który zapłacili majątek, ale teraz mogą podróżować. Cisza, spokój, pozamykane lokale. Jeśli ktoś nie szuka rozrywek i codziennej dyskoteki, to naprawdę super czas na zwiedzanie. Masz swój motorbike czy skuter, jedziesz sobie gdzie chcesz, a nie trzeba codziennie chodzić do restauracji i pić alkoholu, czy piwa, czy innych drinków lokalnych. Także na dworcu pustki, ale ogólnie w hotelach się dzieje. A tutaj właśnie jesteśmy na City Hall, na dworcu, mała wystawa odnośnie Chiang Rai i zobaczcie, pustki, trzy osoby na krzyż, bo jest tak gorąco, wszyscy siedzą w domu i albo podróżują rano, albo wieczorami. Nikt normalny nie podróżuje w ciągu dnia, tak jak ja z plecakiem. No ale muszę wrócić do siebie na chałupkę. Także koniec biznesu w mieście, koniec imprezowania, wracamy do szarej rzeczywistości. No dobra, nie takiej szarej, bo jest super, no ale okej. Jeśli lubicie mój program, zapraszam do subskrypcji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Okej, widzimy się next time.
Jedziemy do domu lokalnym busikiem. Zobaczcie, drzwi otwarte, e, sufit niebieski, siedzenia z przedwojny. Mam lożę V I P, wszystkie siedzenia dla mnie i jedziemy do domu. Bye bye Chiang Rai, bye bye. Widzimy się za dwa tygodnie, kiedy otworzą dyskoteki.